Cześć, witajcie w majowej premierze nowości. Zobaczcie, jakie nowe produkty pojawią się w naszej ofercie już w tym miesiącu.
Oto składany grill Fox Cookware Barbecue. Idealny na letnie zasiadki, jeśli uwielbiasz przyrządzać dania na tradycyjnym grillu węglowym. To kompaktowa, nierdzewna konstrukcja, która po złożeniu z łatwością zmieści się w bagażu, ponieważ jej wymiary po złożeniu wynoszą zaledwie 38 na 26 na 3 cm. Rozkładanie jest bardzo łatwe, wystarczy ją podnieść, a ona sama się rozkłada i blokuje na miejscu. Ma idealny rozmiar na kameralne grillowanie nad wodą w pojedynkę bądź kilka osób. Dostarczany jest w zamykanej na suwak torbie do przechowywania.
Wchodzimy właśnie w cieplejsze miesiące roku, dlatego do naszej gamy odzieży dołączają kolejne nowe, interesujące produkty. Zobaczcie, co to będzie.
Oto limitowana edycja odzieży Fox Collection Tan. Składa się z koszulki, spodenek, jogger short i lekkiej bluzy z kapturem zapinanej na suwak. Utrzymana w chłodnej brązowej kolorystyce z czarnymi wstawkami Fox. Ta kolekcja jest idealna na lato, kiedy zwykle ciemniejsze odcienie zieleni, kamo i czerni pochłaniają ciepło, co jest niekomfortowe. Jak już wspomnieliśmy, jest to limitowana edycja, więc złóż zamówienie u lokalnego sprzedawcy Fox, zanim zostaną wyprzedane. Następna w kolejności jest kamizelka Olive Quilted Store Gillette. Jest to lekki, ciepły, miękki w dotyku bezrękawnik z kieszenią na piersi zapinaną na suwak i dwiema kieszeniami bocznymi zapinanymi na suwak. Jest idealna na chłodne poranki lub chłodne wieczory, które często zdarzają się w letnich miesiącach. Podobnie jak wszystkie nasze ubrania są dostępne w rozmiarach od S do 3XL. Dzięki popularności spodenek kąpielowych, które wprowadziliśmy na rynek w zeszłym roku, w tym roku wprowadzamy dwie nowe wersje kolorystyczne. Nasz charakterystyczny Black and Orange oraz uwielbianą przez wielu kolekcję Green. Mają podszewkę z siateczki, kieszenie na dłonie, elastyczny pas ze ściągaczem i powłokę Quick Dry DWR. Teraz kolej na buty Fox Explorer Trainer. Ten model został zaprojektowany dla aktywnych karpiarzy. Jeśli przykuwasz dużą uwagę do lokalizacji ryb i pokonujesz duże dystanse wzdłuż linii brzegowej, aby znaleźć karpie, te buty są dla Ciebie. Wytrzymałe i wygodne, z wodoodporną membraną. Explorer Trainer są idealne, gdy w klasycznych butach jest za gorąco, niewygodnie, a jednocześnie potrzebujesz obuwia, które wytrzyma trudy wędkowania. Dostępne w rozmiarach od 41 do 46.
To już koniec nowości na ten miesiąc. Aby uzyskać więcej informacji na ich temat, wejdźcie na stronę foxint.com. Warto też śledzić nasze media społecznościowe, bo tam dostaniecie więcej informacji na temat nowych produktów, które pojawią się w kolejnych miesiącach. Wpadajcie tam.